W Kielcach odbyły się obchody Międzynarodowego Dnia Walki z Ubóstwem. Bezdomni z Kielc, pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie oraz innych służb zajmujących się pomocą społeczną, wolontariusze, a także przedstawiciele władz miasta na znak solidarności i braterstwa złożyli hołd dla ofiar nędzy na całym świecie. Uczestnicy obchodów spotkali się na ulicy Sienkiewicza pod Płytą Praw Człowieka już po raz 27.
Przez naszą tu obecność, moją na przykład jako prezydenta, pewnie bogaci nie będą, ale psychicznie jest im to potrzebne. Ja wiem, bo rozmawiam z nimi i to, że szanuje się tych, którzy niewiele mają, daje im jakieś dodatkowe bodźce, motywacje do tego, żeby się nie poddawać, a to jest niezwykle istotne.
Przy wmurowanej w 2007 roku płycie praw człowieka podkreślano, że każdy powinien mieć szansę na godne życie, a obecność tak wielu Kielczan pokazuje, że los innych nie jest nam obojętny. W naszym mieście osoba, która zgłosi się po pomoc, taką pomoc otrzyma.
17 października, Dzień Walki z Ubóstwem, Wykluczeniem Społecznym, zbiega się też z taką granicą jesieni, kiedy już bezdomni potrzebują większego wsparcia, kiedy należy otworzyć im drzwi wszelkich placówek, takich jak noclegownie, ogrzewalnie, żeby w tym czasie nie pozostawali na ulicach. I myślę, że w Kielcach jest dosyć dużo ofert dla osób bezdomnych i myślę, że współpraca Caritas, ale też innych organizacji z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie tutaj, myślę, jest konkretna.
Jedną ze sztandarowych placówek działających na rzecz bezdomnych i ubogich w Kielcach jest powstały w miejscu Izby Wytrzeźwień przy ulicy Żniwnej ośrodek interwencyjno-terapeutyczny z punktem pomocy doraźnej dla osób bezdomnych.
Ośrodek, który ratuje osoby bezdomne będące pod wpływem alkoholu od różnych niedobrych zdarzeń, ale również prowadzi z nimi zajęcia terapeutyczne, również jeżeli utrzymują się długo w trzeźwości, w abstynencji, jeśli podejmą współpracę, oferuje im mieszkanie chronione, to bardzo często pierwsze mieszkanie od wielu, wielu lat, takie własne, własne w sensie, że jest się tam samemu, jest się odpowiedzialny za swoje otoczenie. I wreszcie wiele osób podejmuje pracę, to już jest często w ogóle pierwsza praca w życiu. To są zdecydowane dobre i takie spektakularne efekty i one pozwalają mieć takie poczucie, że to wszystko tak naprawdę ma sens.
Uczestnicy spotkania przeszli w kierunku dworca PKP, gdzie odmówiono modlitwę przy Brzozowym Krzyżu Bezdomnych. Upamiętnia on nazwiska setek osób, które budynek kieleckiego dworca uważały za swoje schronienie. Obchody Międzynarodowego Dnia Walki z Ubóstwem zakończyła msza święta odprawiona w kaplicy przy ulicy Urzędniczej. Tam też zorganizowano spotkanie dyskusyjne pod hasłem Bezdomność jako kwestia społeczna.